Minorowe nastroje wokół Rafała Trzaskowskiego i trwająca euforia na Nowogrodzkiej. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Ubiegłego roku. To powinno wielu dać do myślenia, co takiego ma w sobie ten człowiek, że tak idzie jak burza przez ostatnich parę lat, nie natrafiając na właściwie, a inaczej łamiąc wszelkie opory. To przypomina trochę buldożer, prawda?
Na początku wielkie podziękowania za wsparcie mojego kanału. Coraz więcej subskrypcji, przybywają one w naprawdę szybkim tempie, a ja bardzo dziękuję za komentarze, za polubienia, za udostępnienia moich materiałów. Dziękuję także za wsparcie wirtualną kawą. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób pokazać, że docenia moją pracę, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. 2 dni po pierwszej turze wyborów prezydenckich sytuacja jest taka. Niewiele wiadomo. Niewiele wiadomo, ale wiadomo jedno, a może dwie rzeczy. W sztabie Rafała Trzaskowskiego nadal nie mogą otrząsnąć się po tym, jak zakończyła się pierwsza tura wyborów. I nie chodzi tylko o Karola Nawrockiego i o niewielką przewagę Trzaskowskiego nad Nawrockim, bo tego niektórzy się spodziewali. Chodzi przede wszystkim o to, że 3 miejsca po Rafale Trzaskowskim zajęli kandydaci partii prawicowych i konserwatywnych, co wcale nie jest dla Rafała Trzaskowskiego dobrą wróżbą. Oczywiście wszystko jest otwarte, wszystko jest możliwe. Sławomir Mentzen zapowiedział spotkania z oboma kandydatami. Już wiemy, że w czwartek na kanale YouTube'owym Sławomira Mentzena pojawi się Karol Nawrocki. Prawdopodobnie będzie tam też któregoś dnia Rafał Trzaskowski. Jednocześnie Sławomir Mentzen przedstawił listę postulatów, wobec których oczekuje deklaracji kandydatów, że będą je realizowali. Ma to być gwarancja dla wyborców Sławomira Mentzena, że ich postulaty w przyszłości będą brane pod uwagę. Natomiast na razie jeszcze nie wiadomo, który z tych kandydatów zbierze większy elektorat Konfederacji. Swoje warunki stawia także Grzegorz Braun. On również nie chce przehandlować głosów za darmo, tak jak zrobił to na przykład Szymon Hołownia. Z kolei Magdalena Biejat po poniedziałkowym spotkaniu z Rafałem Trzaskowskim zadeklarowała we wtorek, że tak, popiera Rafała Trzaskowskiego, bo łączy ich wiele, między innymi poparcie dla liberalizacji aborcji, a także chęć przegłosowania ustawy o związkach partnerskich. I ten wideokomentarz będzie takim zbiorem najważniejszych, najciekawszych informacji, najciekawszych komentarzy, jakie dzieją się aktualnie w naszej mediasferze, bo jednak okoliczności i trwająca kampania wyborcza sprawiają, że sytuacja zmienia się bardzo szybko. Też trudno znaleźć taki jeden temat dnia. Te tematy pojawiają się bardzo szybko, informacje następują jedna po drugiej, I myślę, że rozsądniejszym będzie w najbliższych wideokomentarzach do drugiej tury wyborów prezydenckich właśnie zbieranie takich najciekawszych informacji dla Państwa z kampanii. Informacja numer 1 to są przesłuchy ze sztabu Rafała Trzaskowskiego. O Karolu Nawrockim dzisiaj nie powiem, bo tam nie dzieje się nic interesującego, poza tym, że sztabowcy są zachwyceni i na razie trwają w euforii związanej z tym, jak dobrze poszło im ich kandydatowi. Oczywiście nie bez znaczenia jest to, że drugi był Mentzen, a czwarty Grzegorz Braun. To napawa sztabowców optymizmem. Pozycja startowa Nawrockiego jest lepsza niż pozycja startowa Rafała Trzaskowskiego i to w Platformie Obywatelskiej jest dostrzegane. Pojawiają się głosy, o tym donosi Newsweek, że w Platformie Obywatelskiej mówi się, że sztabowcy Rafała Trzaskowskiego, ludzie, którzy są najbliżej niego, nie dźwigną tego drugiego etapu kampanii prezydenckiej. Chodzi o osoby takie jak Violetta Paprocka, która jest szefową sztabu Rafała Trzaskowskiego. W tym sztabie jest również Sławomir Nitras, Agnieszka Pomaska, minister edukacji Barbara Nowacka czy Cezary Tomczyk. W Platformie Obywatelskiej pojawią się obawy co do tego, czy są to osoby o wystarczających kompetencjach organizacyjnych i intelektualnych do tego, aby wygrać razem z kandydatem koalicji tę kampanię. Mówi się, tak wynika z analizy również Marcina Paladego, przedstawionej w poniedziałek w Polsat News, że druga tura to naprawdę będzie tura, w której zwycięzca będzie miał przewagę około 200 tysięcy głosów. Tutaj liczy się dosłownie każdy głos i pytanie, czy Nitras, czy Nowacka to są te osoby, które są w stanie przekonywać do swojego kandydata także konserwatystów, bo o ich głosy również trzeba się bić. Newsweek cytuje anonimowo jednego z posłów Platformy Obywatelskiej, który mówi tak: moment jest absolutnie krytyczny. Teoretycznie jest już po zawodach, ale na szczęście wybory to nie taka prosta matematyka. Jesteśmy w krytycznym momencie. Mam nadzieję, że teraz wiele osób się obudzi i nie pozwolą wybrać gangusa. Chodzi o Karola Nawrockiego na prezydenta. Dla polityków Koalicji Obywatelskiej szokujące jest to, jak wiele głosów zdobyli kandydaci skrajnej prawicy Mentzen i Braun. Nazywają ich faszyzującymi. O głosy Mentzena prezydent Warszawy i tak będzie zabiegał, nie ma wyjścia. Wydaje się, że Rafał Trzaskowski już podjął decyzję, że nie ma zamiaru walczyć o elektorat Grzegorza Brauna, a to może go bardzo wiele kosztować. Pojawiają się apele o silniejsze włączenie się w kampanię kandydata Donalda Tuska, nie tylko o to, żeby on się pokazywał w tej kampanii, ale żeby zmobilizował otoczenie kandydata do większej aktywności i do wspierania go. Kolejny cytat z Newsweeka. Mam nadzieję, że będzie refleksja w kancelarii premiera. Donald Tusk musi wstrząsnąć tym towarzystwem i uruchomić mobilizację. Tusk uruchomił ją w roku 2023, może i teraz, przekonuje jeden z rozmówców z Platformy Obywatelskiej, bo w Platformie są pretensje do sztabowców Rafała Trzaskowskiego.
Sztabowcy, którzy przekonywali wszystkich, że mają strategię, której są wierni, której się trzymają i która jest zaplanowana tak, aby kulminacja nastąpiła na chwilę przed wyborami prezydenckimi, no i aby efekty były widoczne w słupkach poparcia, co się nie stało w sposób satysfakcjonujący. W ramach tejże strategii miało być schowanie Donalda Tuska. Teraz okazuje się, tak przynajmniej twierdzą niektórzy, że schowanie Donalda Tuska było błędem i trzeba go wyciągnąć. No i powstaje konflikt, czy Donald Tusk twarz tego rządu. A wyniki pierwszej tury ja odczytuję tak, że to jest czerwona kartka dla rządu Donalda Tuska, bo jest Rafał Trzaskowski, kolejny kandydat partii koalicyjnej to jest dopiero piąty Szymon Hołownia. No, że te wyniki to oznaka tego, że Polacy nie ufają temu rządowi. Pytanie, czy pokazywanie Donalda Tuska w kampanii, czy Donald Tusk mobilizujący do wyborów, nawołujący do stworzenia kordonu sanitarnego wobec Nawrockiego pomoże Trzaskowskiemu, czy też zaszkodzi? No to jest konflikt, o którym mówimy nie tylko my, publicyści, ale w który są zaangażowani i sztabowcy, i politycy Platformy Obywatelskiej. Problemem jest także sam występ Rafała Trzaskowskiego na wieczorze wyborczym w Sandomierzu. W Platformie pojawiają się głosy, że był zmęczony, że to wystąpienie, które wygłosił tuż po ogłoszeniu exit poll, nie było wystarczająco mobilizujące, nie było wystarczająco entuzjastyczne, że wszyscy wiedzieli, że to już jest początek tego drugiego etapu kampanii, a Rafał Trzaskowski nie pokazał się tam jako ten, który ma pewność tego, że wygra. Było po nim widać po pierwsze zmęczenie, ale po drugie także to, że go przybiły te dobre wyniki kandydatów prawicowych. On oczywiście ma świadomość tego, przed jak wielkim wyzwaniem stoi, ale nie potrafi robić dobrej miny do złej gry, a powinien to robić, jeżeli chce wygrać. Politycy Platformy czepiają się już właściwie wszystkiego. Niektórym nie podoba się nawet to, że w Sandomierzu Rafał Trzaskowski wystąpił z biało-czerwoną flagą, którą machał przed zgromadzonym tłumem i taki cytat z Newsweeka: to, co robi sztab, to gadżeciarstwo, a polityka to przecież poważna sprawa. Inny z informatorów dodaje, że trzeba mieć opowieść na wybory prezydenckie, a Rafał tej opowieści nie ma, ja jej nie widzę, stwierdza. Ktoś inny znowu. W wieczór wszyscy powinni usłyszeć słowa na pokrzepienie serc, szybko też powinni zobaczyć strategię. Na drugą turę na razie tej strategii nie ma, na razie jest zbieranie głosów, które są dość oczywiste dla Rafała Trzaskowskiego. I zastanawiam się, czy kandydat Koalicji Obywatelskiej nie załamie się jeszcze bardziej, czy nie załamał się po tym, jak zobaczył najnowszy sondaż OGB. To istotne, bo pracownia OGB opublikowała ostatni przed ciszą wyborczą sondaż, przed pierwszą turą i tamten sondaż był najdokładniejszym sondażem, bo on pokazywał, że Hołownia spada, A Grzegorz Braun rośnie, w innych sondażach tego nie było. We wtorek pracownia OGB pokazała sondaż dotyczący drugiej tury wyborów prezydenckich i kolejna zła informacja dla Rafała Trzaskowskiego, czyli w tym sondażu wygląda na zwycięstwo Karola Nawrockiego, który uzyskuje 51,5% poparcia, a to oznacza, że kandydat Koalicji Obywatelskiej zdobyłby w drugiej turze 48,5%. Oczywiście zastrzegam, to tylko sondaż. Natomiast w takim ciągu niepowodzeń, złej passy kandydata koalicji, każda taka informacja na pewno nie pomaga. Po stronie lewicowo-liberalnej trwa dyskusja o tym, jak przekonywać wyborców niezdecydowanych albo tych, którzy w pierwszej turze głosowali na innych kandydatów. Z jednej strony frakcja celebrycko-profesorsko-autorytatywna, w ramach której panuje oburzenie na tych wyborców, którzy głosowali na kandydatów prawicowych. Pojawiają się stwierdzenia takie, że to są wyborcy głupsi, niepracujący, którzy są oczywiście, wiadomo, antysemitami. Profesor Bilewicz stwierdził na przykład, że ci wyborcy, którzy głosowali na kandydatów prawicowych, w Jedwabnem staliby po nieodpowiedniej stronie stodoły. Nie muszę Państwu dopowiadać, kim by byli i co by robili według myśli Bilewicza. Mamy także jednak pewną refleksję po stronie zwolenników Rafała Trzaskowskiego i taka dość trzeźwa refleksja nadeszła ze strony pisarza Szczepana Twardocha, który nie jest propisowcem, jest raczej po stronie Platformy Obywatelskiej, ale potrafi tę platformę skrytykować, kiedy trzeba. W najnowszym wpisie na portalu X Twardoch stwierdza, że największym wrogiem Rafała Trzaskowskiego nie jest ani arytmetyka, ani nie są jego wrogowie, ale największym problemem dla Trzaskowskiego są właśnie ci, którzy chcą mu rzekomo pomóc, a tak naprawdę wyrządzają mu niedźwiedzią przysługę. I Twardoch wskazuje wprost na Romana Giertycha. Siedzi na Twitterze od rana do wieczora, obrażając wszystkich, którzy zastanawiają się, czy głosować na Rafała Trzaskowskiego. Tam nie ma miejsca na zastanawianie się, na analizowanie. Musicie głosować na Rafała Trzaskowskiego, bo inaczej chcecie Polski pisowskiej, putinowskiej. To są te wszystkie rzeczy, o których ja już tutaj na kanale mówiłam. Nie będę się powtarzać. Twardoch zwraca uwagę na narrację Romana Giertycha, który przekonuje, że problemem jest to, że obecnie rządzący za mało mówią o rozliczaniu PiSu, za mało ten PiS rozliczają i jeżeli obieca się Polakom szybsze, ostrzejsze rozliczanie poprzedniej władzy, to oni zagłosują na Rafała Trzaskowskiego. I teraz zacytuję Państwu fragment wpisu Szczepana Twardocha. To jest największy problem Trzaskowskiego, większy niż plotący partyjne przekazy zagończycy z PiS, czy arytmetyka właśnie. Roman Giertych opowiadający, że problemem jest niedostateczne rozliczenie PiS, bo wydaje mu się, że jego własne wendetty, które tak podniecają rzesze jego internetowych minionków, są autentyczną społeczną emocją.
Podpowiedź: nie są. Tomasz Lis opowiadający o wielkiej zdradzie Zandberga, subtelni artyści, pisarki i reporterzy wstrząśnięci faktem, że wśród ich sąsiadów żyją ludzie głosujący inaczej niż oni. Intelektualiści deklarujący, że po prostu nie rozumieją, jak to możliwe. W tej sytuacji może należałoby w ogóle zawiesić komentowanie spraw społecznych i politycznych, skoro tak całkowicie nie rozumie się społeczeństwa, którego sprawy chce się omawiać. Nie, Karol Nawrocki w Pałacu Prezydenckim nie będzie końcem demokracji. Będzie efektem demokracji, która naprawdę ma się w Polsce nieźle, zapewne lepiej niż byście chcieli. To jest stwierdzenie Szczepana Twardocha, które pewnie oburzy i zaszokuje wyznawców Platformy Obywatelskiej, wyznawców Romana Giertycha, sektę Silnych Razem. Jak można mówić, że nie jest najlepszą formą wspierania swojego kandydata obrażanie jego potencjalnych wyborców? Okazuje się więc, że w tej fali chamstwa, agresji, pogardy kierowanej w stronę zwolenników kandydatów prawicowych są też głosy rozsądku. Pod moim poprzednim komentarzem niektórzy z Państwa pisali, żebym nie podpowiadała Rafałowi Trzaskowskiemu, jego sztabowcom, jak powinni rozmawiać z wyborcami, o których głosy zabiegają. Szanowni Państwo, ja nikomu nie podpowiadam. To, o czym ja tutaj mówię, to jest chyba głos wołającego na puszczy o to, aby nasza debata publiczna, nasz dyskurs stał się bardziej cywilizowany, bo tego samego oczekuję od drugiej strony. Była na przykład taka wypowiedź profesora Andrzeja Zybertowicza, który stwierdził, że 40% głosujących, jak rozumiem, nie na Karola Nawrockiego, tylko na kandydatów lewicowo-liberalnych, to są ludzie, którzy wypisali się z polskości. No, czym takie stwierdzenie różni się od stwierdzeń różnych profesorów markowskich i innych, którzy obrażają wyborców PiSu i Karola Nawrockiego? Chodzi po prostu o wzajemny szacunek, nawet jeżeli ta druga strona wykazuje się brakiem takiego szacunku, no bo chyba nie chcemy równać do standardów, które już dawno są poniżej poziomu zero. Serdecznie zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, o subskrybowanie mojego kanału i cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.